Hej, siemaneczko, witajcie z tej strony Gileon i witam w sklepie dziesiątego listopada, czyli w niedzielę mamy dzisiaj nowego skinka, czyli strzelec wyborowy ze stylem e, z nakryciem głowy i bez. Za dwa tysiące fałdolców nawet spoczko, no i do niego plecak jasno widzenie, takie szmata w sumie z oczkiem. E, Widmo kosa, jestem zawiedze-, zawiedziony trochę na Epic, że zrobiło takie coś, bo patrzcie na tą kosę, widzicie ją? A teraz wchodzimy w moją szafeczkę, wchodzimy w moje kilofy i gdzieś tu powinien być taki kilof. Tylko jestem ślepy i go nie widzę, tak? O, i proszę bardzo, jaskrawa kosa. To jest to samo, tylko że to ma po prostu jeden kolor, nie? Także jestem trochę zawiedziony, ale za osiemset, kiełbas oczywiście za tysiąc dwieście, e, z, z czapką i bez czapki. No i smug do niego cztery penta. Jest pani ogniskowa za tysiąc dwieście, mamy panią szturmowiec za osiemset. Mamy oczywiście elektryczny swing, czyli jedną z lepszych emotek. Szwawe stopy, czyli też jedną z fajniejszych. Pompująca piącha za dwieście. No i morska martwa fala, która też jest nawet spoko. Myślę, że nawet to spoko wygląda i że to nawet będzie czę-, często używane u niektórych. Zastanawiam się, czy to kupić, ale szczerze chciałem tą widmokosę od razu kupić, jak mi się spodobała tym kolorkiem, ale jak zobaczyłem, że to jest na tym modelu, no to mówię, nie kupuję. I tego skina za dwa koła też nie kupię, także raczej z tego sklepu nic nie kupię, ale polecam, e, ten pakiecik za sto dwadzieścia, no i ten za dwie dyszki też jest nadal, czyli ja się z wami... A, jeszcze tak dla, e, tak dla wszystkiego. Grałem Friday Night Fortnite, osiemdziesiąt punktów było zrobione, czterdzieści cztery za kilo, trzydzieści sześć za miejsce i nagroda to był nieznany przedmiot. Trochę przedłużę ten odcinek jak coś. I grałem Noc Rozgłosu, e, dzisiaj i miałem siedemdziesiąt punktów, trzydzieści siedem kili, trzydzieści trzy miejsca i bez winów, ale ok. I ten nieznany przedmiot tutaj, czyli jak sobie wejdziemy tutaj nagrody nieznany przedmiot jeden, to tym przedmiotem było, uwaga widzowie, szafka, taki sztandarek. Ten pierwszy sztandar to jest właśnie to i to się dostawało, e, i to się dostawało, no i mam dziewięćdziesiąty poziom, także za niedługo setny karnecik będzie wbijany u mnie. No i ja się z wami żegnam. E, To był sklepik dziesiątego listopada. Siemanko.